Drodzy bracia, chciałbym od czasu do czasu się z wami pomodlić. Bez wielkich okazji, bez wielkich powodów, bez wielkich uroczystości, bez zapisów i sprawdzania, kto przyszedł, a kto nie. Tak po prostu, bo wszyscy dobrze wiemy, że jeżeli Pan domu nie zbuduje, to wszyscy inni mogą budować, a i tak nic z tego nie będzie. Na pierwszą taką modlitwę zapraszam Was w pierwszy czwartek marca i jednocześnie w pierwszy czwartek Wielkiego Postu, a więc 6 marca o godzinie 19:45 do naszej katedry. Pomodlimy się nieszporami, rozważymy Słowo Boże, potem będzie adoracja Najświętszego Sakramentu i okazja do spowiedzi, a na koniec apel jasnogórski. Jak nikt nie przyjdzie, to będę modlił się sam, ale fajnie jakbyście byli. Do zobaczenia.